Cześć, z tej strony Michał oraz Marcin, który prowadzi. Jedziemy odkrywać tajemnice Pomorza. Dzisiaj pierwsza z takich tajemnic, którą chcemy pokazać Wam na naszym kanale, czyli dziewiętnastowieczna kaplica stojąca na środku pola w miejscowości Igły, miejscowości, która już nie istnieje. Sezon rzepiarowy. Myślę, że można uznać za otwarty. Zostaliśmy pierwszymi rzepiarami na Pomorzu.
Trudno w to uwierzyć, ale stoimy na cmentarzu. Jeszcze w latach osiemdziesiątych ubiegłego wieku były tu drzewa, były nagrobki. Stalibyśmy pewnie obok jednego z tych nagrobków. Dzisiaj już po tym nie ma śladu. Zostały tylko ruiny kaplicy. W tej kaplicy do dzisiaj jeszcze leżą kości, te kości widać.
Udało nam się znaleźć informacje na temat tego, kto jest pochowany w kaplicy, która jest za naszymi plecami. Najprawdopodobniej są to właściciele majątku Zielonki, majątku, który jest położony jakieś czterysta pięćset metrów w linii prostej od tej właśnie kaplicy. Jest to Hermann Rötteken, jest tutaj również pochowany jego syn. Jest tutaj pochowana również dwójka dzieci, które narodziły się martwe i są pochowane właśnie tuż po swoim narodzeniu. W obu przypadkach były to dziewczynki. No i najprawdopodobniej to właśnie oni byli pierwszymi osobami, które spoczęły w tej kaplicy. Natomiast kolejne zapisy mówią też o osobach, które prawdopodobnie były pracownikami dworu w Zielonkach, bo mamy tutaj między innymi mężczyznę, który został pochowany również tutaj na cmentarzu, który miał sześćdziesiąt siedem lat. Wiemy o nim też, że był właśnie pracownikiem i był wdowcem. To wszystko jest zapisane w księgach parafialnych i on też pewnie najprawdopodobniej tutaj gdzieś w okolicach tej kaplicy był pochowany.
Ponad pierwszy od ponad stu lat na murach tej kaplicy pojawiły się nazwiska osób, które prawdopodobnie tutaj spoczywają. Udało nam się określić cztery spośród takich właśnie osób. Pewnie ich było więcej, pewnie więcej osób było pochowanych również tutaj dookoła na cmentarzu, ale pomyśleliśmy, że taka mała tabliczka przypomnie chociażby o tych czterech osobach i w jakiś sposób w ten, w ten prosty sposób uczcimy ich pamięć.
Kaplica w Igłach była naszym ulubionym miejscem, gdy pisaliśmy przewodnik po zapomnianych miejscach Pomorza. Przewodnik, który nosi tytuł
Zapomniane miejsca pomorskie. Są dwa tomy tego przewodnika i to nie znaczy, że pisaliśmy ten przewodnik tutaj w kaplicy w Igłach, ale bardzo często zajeżdżaliśmy do Igieł, krążąc po Pomorzu, zbierając materiały do tego właśnie przewodnika.
nie z powodu rzepaku, a z tego powodu, że jest to...
Naprawdę piękne i urocze miejsce i jakoś tak po prostu swoją magią nas przyciąga.
Te miejsca warto poznać, dlatego zachęcamy do tego, żebyście no, po prostu kupili nasz przewodnik, przeczytali o tych miejscach, zobaczyli zdjęcia, a te miejsca warto odkrywać teraz na nowo, oglądając nasze filmy.
Tak, będziemy zabierać ze sobą na kolejne wyprawy kamerę, będziemy starali się opowiadać o najciekawszych miejscach na Pomorzu, będziemy chcieli pokazywać to, co kryje się na Pomorzu w różnych takich zakamarkach, o których niewielu mieszkańców czy turystów wie.
Lepiej, gorzej po naszemu, ale chcemy.